W takim razie pora na zadania. Od czego zaczniemy? Zaczniemy chyba od czegoś przyjemnego, czyli od zadania trzeciego ze strony 204. Ja wiem, że tu jest 203, a zaraz pewnie do tego wrócę. Na początek ćwiczenie trzecie z 204. Ja wam je przeczytam, bo słuchajcie, bo i tak jest ciężko. Ja tutaj sobie o, napisałam troszkę. Skrótowo, w zadaniu trzecim mamy tak, oblicz pole trójkąta, wróć, oblicz pole koła, opisanego na trójkącie równobocznym, którego bok ma 6, oblicz pole koła, opisanego na trójkącie równobocznym, o boku 6, oblicz pole koła, a pole koła to PR kwadrat, my wiemy, że bok trójkąta ma długość 6, okrąg jest Opisany na trójkącie równobocznym, więc promień jest równy 2 trzecim wysokości. No dobrze, to może wysokość policzy. Wzór A pierwiastków z 3 przez 2, czyli H równa się 6 pierwiastków z 3 przez 2, czyli 3 pierwiastki z 3. No to w takim razie, jak już wiem, że wysokość jest równa 3 pierwiastki z 3, ja potrzebuję 2 trzecie z trzech pierwiastków. Z trzech, tu mi się trójeczki skrócą. I mam dwa pierwiastki z trzech. Tyle wynosi promień okręgu. Proszono o pole, więc powinnam powiedzieć teraz, że idzie pole, ale koła ograniczonego tym, tym okręgiem. Czyli pi razy r kwadrat. Pi razy Tutaj 2 razy 2, 4 pierwiastek z 3 do kwadratu 3, czyli 12 pi. Czyli jeszcze raz. Pole koła opisanego na trójkącie równobocznym obok 6. Promień okręgu opisanego na trójkącie równobocznym to 2 trzecie wysokości tego trójkąta. Wysokość liczymy ze wzoru A pierwiastku z 3 przez 2. Dostajemy 3 pierwiastki z 3. Promień okręgu opisanego to 2 trzecie z tej wysokości. Polecenie to licz pole koła promieni. Mamy pierw. kwadrat. Podpunkt B. W podpunkcie B, ja sobie tak tu skrótowo napisałam, że pole trójkąta jest 36 pierwiastków z 3. Pole trójkąta równobocznego jest równe 36 pierwiastków z 3, a mamy policzyć pole koła opisanego. Podobnie tak jak tutaj. Trójkąt jest równoboczny, tyle tylko, że mamy podane pole trójkąta. O, może tak tutaj zaznaczę pole trójkąta. Mamy policzyć pole koła. Jeszcze raz. Koło jest opisane, czyli na zewnątrz trójkąta. Więc po pierwsze, pole trójkąta równobocznego. A kwadrat pierwiastków z 3 przez 4. To jest szalenie istotne, żeby tutaj pamiętać, że te wzory istnieją, są w tablicach, jakby coś zrobię razy 4. Więc mam a kwadrat pierwiastków z trzech równa się 36 razy 4, to będzie 144 pierwiastki z trzech. Jak podzielę na pierwiastek z trzech, dostanę, że a kwadrat to 144, czyli a jest 12. Wiadomo, że podaje na plusie. No w takim razie sytuacja będzie wyglądała tak samo. Jak poprzednim, zresztą zwróćcie uwagę, tu mam A12, tu mam H6, a więc H to jest 12 pierwiastków z 3 przez 2, czyli 6 pierwiastków z 3, tak? Dwukrotnie mniej niż tu. Promień też będzie dwukrotnie mniejszy, ale powiedzmy, zapiszę 2 trzecie z wysokości, tu jest jeden, to jest 1, to jest 2, więc 4 pierwiastki z 3, tu miałam 2. No i pole koła pi razy r kwadrat pi razy 16 i razy 3 48 pi czyli tak pole koła do policzenia opisanego na trójkącie równobocznym tu mieliśmy bok trójkąta tu mieliśmy pole trójkąta najpierw trzeba było wyznaczyć jej długość boku żeby potem wyznaczyć wysokość a 2 trzecie z tej wysokości to promień okręgu opisanego na trójkącie równobocznym. Mam nadzieję, że jakieś takie bardzo ciężkie to zadanie Wam się nie wydaje. No to słuchajcie, jeśli o trójkąt równoboczny, to w sumie tyle. Teraz będę chciała, żebyśmy ruszyli do trójkąta prostokątnego. I całe ćwiczenie trzecie, strona 203, nawet sobie tutaj napisałam, że trzecie z 203 będę chciała, żebyśmy zrobili. Bardzo krótkie przykłady, ale nie chcę omijać, zostawiać wszystkich rzeczy e, dla Was, bo nie ma nic gorszego, niż tak zostawić ucznia biednego z tymi zadaniami, chociaż są łatwe, ale chcę Wam pokazać, jak je się robi. Zadanie jest, kochani, takie: oblicz promień okręgu opisanego na trójkącie prostokątnym. Okrąg opisany na trójkącie prostokątnym. I teraz tu jest ważna rzecz hop i hop. Jeśli przeczytacie, że okrąg jest opisany na trójkącie prostokątnym, w tym podpunkcie A mamy policzyć oblicz promień okręgu opisanego na trójkącie prostokątnym, którego przyprostokątne to 7 i 12. Tu 7 powiedzmy tu 12. Mamy policzyć promień. Ja w zaczasami czasami mam małe r, czasami duże r. Bez znaczenia. Można zapisać małe, duże. I teraz tak, promień. Potrzebujemy promień. Więc tak naprawdę potrzebujemy przeciwprostokątną. 7 kwadrat. Twierdzenie Pitagorasa. Niezmiennie. Równa się c kwadrat. 49 plus 144. C kwadrat. Ile tu dostaniemy? 100. 193 równa się c kwadrat. c równa się pierwiastek ze 193. To oznacza, że nasz promień to jest dokładnie połowa tej dziwnej naszej liczby. I tyle. Więc pierwsza rzecz, jeśli mamy znaleźć promień okręgu opisanego na trójkącie prostokątnym, pierwsza rzecz to dokładnie narysować, i nie chodzi mi tu o wymiary, co o położenie środka. Środek jest na środku przeciwprostokątnej. Policzyłam przeciwprostokątną, promień to jest połowa tej przeciwprostokątnej. No to słuchajcie, czytam pod punkt B pole trójkąta prostokątnego jest równe 18, wysokość poprowadzona z wierzchołka kąta prostego ma długość 4. Oblicz promień okręgu opisanego. No to jeszcze raz na tym trójkącie. Zacznę tak. Zacznę. Słuchajcie, w przypadku okręgów opisanych na trójkątach. Jaki on jest, kochani? Je, nie mam takiej wiedzy, jaki on jest dokładnie. Wiem, że jest na pewno prostokątny. Hop. Czyli tak. Mam okrąg. Oblicz pole trójkąta, pole trójkąta prostokątne jest równe 18. Tu też sobie zapiszę, że jest 18. Wysokość poprowadzona z wierzchołka kąta prostego ma długość 4. Wysokość poprowadzona z wierzchołka kąta prostego hop ma długość 4, oblicz promień. I teraz tak. Wysokość poprowadzona z wierzchołka kąta prostego ma długość 4. E, brakuje nam, żeby podać długość promienia, potrzebujemy przeciwprostokolną. Jedną rzecz narysuję zupełnie poza tym e, kołem, żeby Was nie myliło. Tu powiedzmy, jest kąt prosty. I tutaj prowadzimy wysokość. Z wierzchołka kąta prostego. I tu ma 4. To jest jakiś brakujący bok. Podstawa trójkąta. Wiemy, że pole to jest a razy h przez 2. Znamy pole. Pole jest 18. A razy znamy h. Jest 4. Tu nam nawet się skróci. 8, równa się 2a. A jest dziewiątka. Przeciw prostokątna to dziewięć. Przeciw prostokątna to dziewięć. W takim razie nasz promień R4,5. Natomiast najważniejsze, umieścić sobie ten trójkąt prostokątny w okręgu, żeby wiedzieć dokładnie, czego szukamy. Tutaj zrobiłam rysunek jeszcze drugi, żebyście dokładnie widzieli, że tutaj stosuję wzór pole, równa się a razy h przez 2. Podpunkt C. Stosunek długości przyprostokątnych trójkąta prostokątnego jest równe 3 do 4. Promień okręgu opisanego na tym trójkącie ma długość 10. Oblicz pole trójkąta. No dobrze. Hop, tak żeby nie marnować kartek od punkt C jeszcze raz. Mam, ja może znowu zacznę od okręgu. Hop. Czyli tak. Na pewno w zadaniu jest powiedziane, że mamy trójkąt. Na trójkącie opisany jest koło. I mam znaleźć jego promień tego koła. Wiem, że przyprostokątne są w stosunku, czy ich stosunek ich ilo raz jest równe 3 czwarte. Więc jedną z przyprostokątnych mogę zapisać, że to jest 3x, drugą, że to jest 4x. Tu Was troszkę oszukałam, bo napisałam, że r jest do znalezienia, ale przecież promień okręgu wynosi 10, więc tutaj się muszę nawrócić. r jest równe 10, tak? Podane jest treści. Hop. W takim razie, skoro r jest 10... Automatycznie znam moją przeciwprostokątną, bo ona wynosi 20. No i co zastosuję? Twierdzenie stare jak świat. Stosuję oczywiście twierdzenie Pitagorasa. 20 kwadrat. I tak tu mam 16x2. Dodać 9x kwadrat. Równa się 400 mam 25x kwadrat równa się 400. Podzielę na 25 i mamy x kwadrat równa się 4 25 są w 100, więc tu będzie 16, czyli x jest 4. Szukam jeszcze co policzyć. Oblicz pole trójkąta.

Dobrze. Dobre. Idziemy dalej. Szukamy. Eee, kolejne zadanie, które chciałabym zrobić. Też z trójkąta prostokątnego. To sobie już wezmę. To zadanie, moi drodzy, już Wam mówię które. To będzie czwarte B ze strony 204. I już czytamy treść. Hmm. Czwarte B. Ja Miałam na myśli piąte B. Piąte B. Oblicz promień koła opisanego na trójkącie równoramiennym prostokątnym, którego obwód jest równy. I paradoksalnie podpunkt A jest dużo łatwiejszy. zadam go do domu, a ja zrobię B, który jest trudniejszy. C jest podobny jak A, jak B. B wygląda łatwiej, ale wierzcie mi, że to jest dużo, dużo łatwiejsze. Obwód, poczekajcie, żebym się skupiła. Promień okręgu mamy znaleźć. A obu trójkąta jest równe 4. Podpunkt B. Obu trójkąta jest równe 4. Jeszcze raz powiem, jaki mamy trójkąt. Mamy obliczyć promień okręgu opisanego na trójkącie równoramiennym prostokątnym. Pozwolicie, że najpierw daruję sobie albo później dorzucę. Mam trójkąt prostokątny równoramienny. Czyli tu jest A, tu jest A jest po 45 stopni a tu jest a pierwiastków z dwóch wzory na trójkąty 45, 45 30, 60 bardzo często używamy więc jeśli wiemy, że obwód jest 4 to znaczy, że a plus a plus a pierwiastków z dwóch jest równe 4 i co dalej? Kochani, jeśli trafi Wam się równanie, gdzie nie bardzo wiadomo jak zredukować niewiadome, ba zredukować się za bardzo nie da, bo mamy 2A, A, dodać A pierwiastków z 3. W takim wypadku wyłączamy przed nawias A. 4 i dzielę przez to, co stoi przy niewiadomej. Czyli A równa się 4 przez 2 plus pierwiastek z dwóch ważna rzecz ja mam nie będę ukrywać, że pewnie w którymś momencie usunę niewymierność natomiast inną rzecz bym chciała chcę żebyście wiedzieli, że szukam promienia okręgu opisanego na tym trójkącie czyli potrzebuję tak naprawdę połowę przeciwprostokątnej czyli R to jest jedna druga a pierwiastków z dwóch, czyli jedna druga razy to moje dziwne a jeszcze razy pierwiastek z dwóch połowa przeciwprostokątna i moje a jest na razie takie niezbyt sympatyczne, ja za chwilę usunę niewymierność. Tu mam jedna druga razy to moje dziwne a i razy pierwiastek z dwóch. Tu jest jeden, tu jest dwa. Dwa pierwiastki z dwóch. Okay. I uwaga, ja mogę tak zostawić. Promień w takiej postaci. Nie jest powiedziane, że mam usuwać niewymierność. Yy, usunę, ale chcę, żebyście wiedzieli, że to nie był mój obowiązek. Choć sprawdzając z tyłu odpowiedzi, bym pewnie takiej nie znalazła. Jak usuwamy niewymierność, kiedy w mianowniku mamy sumę albo różnicę. Mnożymy i liczymy i mianownik przez działanie. Jeśli tu mam sumę, mnożę przez różnicę. I mam dwa pierwiastki z 2 razy 2 odjąć pierwiastek z 2. A tu mam wzory skróconego mnożenia a plus b, a minus b, więc to jest a kwadrat minus b kwadrat, czyli 4 odjąć 2. 2 pierwiastki z 2, 2 minus pierwiastek z 2 przez 2. I jeszcze skrócę w dwójkę, więc R równa się pierwiastek z dwóch. 2 minus pierwiastek z dwóch, czyli dwa pierwiastki z dwóch odjąć 2. Powiem więcej, że podpunkt A zrobiłabym we dwie linijki. Pod punkt B musiałam niestety przemęczyć. Uwaga! Wiedzieliśmy w zadaniu, że trójkąt był prostokątny równoramienny, więc jego boki na pewno spełniały zależność. A, a a pierwiastku z dwóch. Był podany też obwód, więc wydaje się, że rzecz jest prosta. Chodzi o to, że to A okazało się być taką niesympatyczną, niezbyt pięknie wyglądającą liczbą niewymierną. Promień to połowa przeciwprostokątna, więc jedna, druga, a pierwiastku z dwóch. I to, co nastąpiło później, H, to usuwanie niewymierności, zapisywanie tego wyrażenia trochę inaczej, choć już ten wynik, tutaj ten, był poprawny tak naprawdę mógł być wynikiem końcowym. I ostatnie zadanie, które chcę zrobić. Absolutnie ostatnie. To ćwiczenie drugie, strona 203, ćwiczenie drugie. W trójkącie równoramiennym, kąt między ramionami ma 45 stopni. Podstawa ma 4. Oblicz promień okręgu opisanego na tym trójkącie. Dobrze, ja sobie zapiszę. To jest ćwiczenie drugie. I teraz tak. Mamy okrąg. Opisany na trójkącie równoramiennym. Tu jest 45 stopni. Tu jest 4. I teraz tak. Yy, to Czy znaczy mamy coś jeszcze? Oblicz promień okręgu opisanego na tym trójkącie. W tym momencie sytuacja wydaje się być beznadziejna. Tak. Daję tu środek i uwaga, zobaczcie. Dorzucam tu promień. Dorzucam tu promień. I moje pytanie jest takie: ile stopni jest tutaj? To jest kąt wpisany, to jest kąt środkowy. Oba oparte są na tym łuku. Oznacza to, że kąt ten tutaj, środkowy, jest dwa razy większy. Czyli ma stopni 90. Ponieważ zadanie z zakresu podstawowego, tu nie mogło być ukryte nic bardzo trudnego. Więc tak naprawdę, zobaczcie, tam nam się stworzył trójkąt. Tu jest R, tu jest R, a tu jest 4. O. Narysuję go tak, żeby bardziej działało na Waszą wyobraźnię. Więc r kwadrat, dodać r kwadrat, równa się 16, 2r kwadrat 16, r kwadrat 8, czyli r to jest pierwiastek z 8, czyli dwa pierwiastki z dwóch. No dobrze, jest jeszcze podpunkt B, nie będę Was smucić. Podpunkt B jest kochani taki w okrąg o promieniu 5 wpisany jest trójkąt równoramienny o podstawie 6 Obliż długość ramienia tego trójkąta rozważ dwa przypadki no, no dobra i teraz przeczytam wam jeszcze raz w okrąg o promieniu 5 wpisany jest trójkąt równoramienny i teraz tak w samym zadaniu pozwolę sobie zrobić takie dwa duże okręgi Ej, nie mamy tak tak tak, jest krzywo, ale ja już nie chcę poprawiać. Tu mamy gdzieś środek. I promień wynosi 5. Ta zobaczcie, co robię. Tu rysuję 5. Zaznaczam 5. Tu zaznaczam 5. Co jeszcze zaznacza? Hop. Tu jest 5. W zadaniu jest podane jeszcze, że podstawa ma 6. Czyli cała tu podstawa ma 6. To ja sobie może hop. Tu zrobię, że jest w takim razie 3, i tu jest 3. Zobaczcie, tu jest trójkąt prostokątny. Widzicie? Hop, hop, hop. Jeśli tu jest 5, tu jest 3, to tu musi być 4. To jest trójkąt pitagorejski. Przeczytam, co mam policzyć oblicz długości ramion. W takim razie tutaj stwierdzenia Pitagorasa. Napiszę X. Cały ten odcinek, zobaczcie, okazało się, że ma 9, czyli 9 kwadrat plus 3 kwadrat równa się x kwadrat, 81 i 9, czyli x kwadrat jest 90, czyli x pierwiastek z 90, czyli 3 pierwiastki z 10. Yy, no dobrze, teraz było przypadki. O co chodzi? Chodzi o to, że w zadaniu było podane, że trójkąt jest równoramienny ale ani słowa o tym czy jest rozwarto czy ostrokątny no dobrze i zobaczcie co ja robię tu jest ten trójkąt żebyście go gdzieś tam przy tych moich różnych rysunkach teraz nie zgubili tu jest pięć odtąd dotąd w sumie o też jest pięć Podstawa ma 6, więc tu jest 3. Tu jest trójkąt 3. Przepraszam, bo już y, widzicie, zafiały mi się jednostki, ale wybaczcie. 3, 4, 5. Więc jeśli mamy tutaj, tu powinno być 1, jeśli cały ma 5. Gdybym chciała ten rysunek poprawić, gdybym chciała się bardziej trzymać jednostek. 5, tu jest 3, tu też 4. Całe tu ma 5, więc tu jest 1. Więc tu jest 1, tu jest 3, 1, 3. A tutaj x. 1 kwadrat plus 3 kwadrat równa się x kwadrat. x kwadrat to 10. x pierwiastek z dziesiątki. Film z lekka długi, natomiast nie da się rozwiązać szybko i po łebkach zadania z planimetrii. Mam nadzieję, że nie było tak strasznie. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Do usłyszenia.